Utrzymał się. A! Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem inspektor Kaszkiet serialu Lost Idiots. Właśnie otrzymałem krótki filmik od chłopaka z Fryna Pictures Entertainment. Zobaczcie go.
Cześć. Stała się tragedia. Naprawdę wielka tragedia. Są wśród nas idioci. I przez tych idiotów mam zniszczony ogródek. Nie, naprawdę nie mam siły już na nic. Proszę was o pomoc.
Bardzo wzruszył mnie ten filmik. Postanowiłem mu pomóc. Chodźmy do niego. Dzień dobry! Witamy!
Nieważne kim byłeś, ważne co chcesz dać. Odwagę i siłę w sobie teraz masz. Choć w sercu niepokój paraliżuje nas. Uwierz i poczuj, na to teraz czas, by uwierzyć w siebie i brać siłę ze złych dni. Dziękuję, dzięki wam jestem kimś.
Zwiedzamy właśnie ów działkę. Syf, jaki tutaj możemy zaobserwować, jest jakże ciulowy. Żaden paciulok by tego nie zrobił, ale my domy rada. Pokorzymy wam to. Proszę. Więc jak już w końcu zebrała się cała ekipa, podzieliliśmy się na grupy. Jo, Marta oraz Kinga. Zajęliśmy się laubą. Grigori całym syfem w kamerliku. Hajziel oczywiście wziął Kuba. A Dawid uparł się, że musi zostać i koordynować całą robotę. Robotę zaczął Hio od wywalenia wszystkiego przez okno.
To jest przeciwko komarom.
Tak.
I to pleśnieje. Po wielu latach. Jak już lauba była prawie pusto, Kinga ja przezamiatała i za chwilę mieliśmy odkryć największe tajemnice tego pokoju. Ale zanim to, zobaczymy, co u innych.
Dziękuję, dzięki wam jestem kimś.
Oto jeden z naszych pracowników, który...
Sprząta kibel albo lub prowadzi, próbuje go doprowadzić do stanu użytkowalności.
Szczerze?
No.
Szczerze?
No.
To tu śmierdzi.
Tu jebie zgniłym kurwa jajem. Żygi, nawet żygi już zdążyły spleśnieć. To jest chyba pleśń z żyga. To coś tutaj.
Dobra, okej,
Pracy pana Grzegorza.
Dobra.
Co masz do roboty dzisiaj?
To wszystko i tutaj ogarnąć.
Syf jak pieron, dasz radę?
Jasne.
Wystarczy czasu?
Jasne.
Dobra, to będę cię tam odwiedzał co jakiś czas, a my idziemy tam dalej bawić się pleśnią.
Dzięki wam jestem kimś.
Przyszedł czas na dokładne wysprzątanie całego pokoju. Odkryłem wtedy wiele interesujących rzeczy.
Agent celny. Pozdrawiam.
Taka rozkmina, do czego to...
Rozwaliłeś nowo poznaną zabawkę. Tutaj pleśń żera dosłownie wszystko.
No to pleśń.
Cztery pancerni i pies. To jest książka! Ale to jest pleśniała.
Oto właśnie spleśniała pleśń.
O, ja pierdzielę.
Największe skupisko pleśni w tym laubie.
A tu?
Kurwa! Chodź zobaczyć!
Ej, co to jest?
Pod, pod tym jest tle.
No.
Czaisz? Bo to odpadło, nie? No to jest też place.
Sple...
Piękny zapach.
Wiecie, że, wiesz, że spleśniał podkład pod tynk? Dobra. Tego już za wiele.
Ja mówię, że pleśń.
Idziemy zobaczyć z Kubą, jakiego robota.
Dzięki wam jestem kimś.
To jest kurwa czyste, patrz.
Yy, tam trochę niżej jeszcze jest brudno.
Ale w niebo zaleja.
Ja wiem, wiem, ale będziesz ręcznie.
Dzięki wam jestem kimś.
Witam Państwa. Extreme Makeover pokażemy, jak ekstremalnie zmienia się prześwit szyb z brudnych na czyste. Pokażemy także Państwu, jak ekstremalnie znika pył. Co się dzieje?
Nic, godzą, że zrobił, że więcej miejsca w kamerniku niż było.
<laughs> Ja się samą truskawkę.
No taki naćpany będziesz to robić, wypił kurwa osiem piw.
Truskawkowa ludzkowa.
Czekaj, bo nie ten, bo nie widać. To jest grapefruit.
Cześć Grzesiu. Przyszedłem z kontrolę. O Jezu Chryste. Ja nie pokazuję tego na razie. Zbytnio, dobrze. Jezu, ludzie.
To ładnie.
Jezu, co to tam się stało? Extreme Metamorphose!
Dzięki wam jestem kimś.
Dziewczyny w końcu zajęły się porządnie kuchnią. Jakiś to piękny widok.
Dzięki wam jestem kimś.
Chciałem zadać pytanie, czy w Extreme Makeover Home Edition kiedykolwiek tańczono?
It might seem crazy what I'm about to say. Yeah. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a, a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know.
Happy, happy, happy.
I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
Nie wytrzymałem już ilości pleśni. Ale Marta wzięła ode mnie odkurzacz, dzięki czemu zauważyłem, że Dawid zaczął pracować. Dawidzie!
Słucham.
To się, jak się odbywa w tym momencie praca?
Słucham.
Jak się odbywa praca?
Zajebiście.
Co się dzieje?
Wre.
Co?
Wre.
Dzięki wam jestem kimś.
Oto kolejno, która przyszła do pracy po szóstej godzinie pracy.
Po zakończonej pracy mówię.
Od razu daliśmy Karolinie do roboty plewienie grządek. Pomogła jej Kinga, za co Karolina może być jej bardzo wdzięczna. W tym czasie my zajęliśmy się ostatecznymi porządkami. Sprzątanie, układanie, zamiatanie. Czyli ostatnie Extreme Makeover DZIAŁEK Edition. Dobra, ludzie, dobra, pokażemy mu teraz, jak wygląda jego nowa działka.
Zaraz czulna, ja się boję, że...
Głowa w dół, głowa w dół. Głowa w dół, o proszę, wchodzi.
Jestem tu, przeliczam hajs w Biedronce. Jest okazja, daję ludziom koncert. Euroazja, Polska, Górnośląskie. Mówi Jaca, ziombel, kruchorągiew. Jestem tu, przeliczam hajs w Biedronce. Jest okazja, daję ludziom koncert. Euroazja, Polska, Górnośląskie. Mówi Jaca, ziombel, kruchorągiew.
Tylu społeczniaków podpierdala z ucha.
Ten, ten wie, tamten wie.
Zewsząd otacza mnie najbliższe otoczenie.